Witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Jak widzicie, ostatnio nagrywam i nagrywam. <laughs> Cały czas jeszcze nie wyzdrowiałam do końca. Ja chciałam Wam pokazać moje akwarium po tej przemianie. Nagrałam filmik, jak robię podmiankę, jak sprzątam, ale stwierdziłam, że co będę Wam dupy zawracać takimi filmikami, gdzie woda brudna, wiadra z wodą i odmulanie i takie sprawy. Po co na taką brudną robotę patrzeć, jak można sobie popatrzeć na akwarium, które się już wykrystalizowało. A więc pokażę Wam akwarium, które moje już się wykrystalizowało. Wygląda tak. Nie wiem, że Wy tego nie widzicie, bo jesteście zmuszeni na oglądanie filmików w chujowej jakości, za przeproszeniem. Ale może mi się uda Wam pokazać. Po prostu jest to akwarium, no tak strasznie, no tak pięknie jest krystaliczna woda. No nie, no tutaj się nie da zobaczyć. Tak gówniana jakość jest taka, że jak widzicie, a więc tak, co tutaj zmieniłam? Jak widzicie, kryptokoryny się strasznie ładnie wybarwiły na czerwono. Nie wiem, czy też tego raczej nie będzie widać, kurde, przez tą jakość pieprzoną. Tak przeklinam tylko przez to wszystko, bo mnie to denerwuje. Ale chyba trochę widać, tak, że się wybarwiła na czerwono. Tak samo tutaj również widać, że się wybarwia. No ta strona bardziej. Co ja tutaj nagrzebałam? Nagrzebałam tutaj to, że wyczyściłam w końcu plażę. Jak możecie zobaczyć, plaża jest ładna, czyściutka. Kiedyś gdzieś ujrzałam patent na sprzątanie. Takie coś, czyli mój stary dowód osobisty, bo ja wyjeżdżając do Grecji jakoś tak rok temu musiałam sobie robić nowy dowód, nowy paszport i wszystko, więc ten dowód jest już niedobry. No i tak. Jak widzicie, plaża mi się dość wtedy tu rozrosła i było tutaj masa strzałki skrzydlatej, czyli jak to się mówi, Sagittaria subulata, o tak to się nazywa w języku angielskim bodajże. Więc tutaj plaża już jest mało wiele ładnie wyczyszczona, jak widzicie. Oczywiście to było wszystko czyszczone, no ale moje rybki już niestety dały tutaj trochę kup. To już tak nie jest pięknie jak było, ale to było tak czyściutko, że wam mówię. No ale cóż zrobić, ja mam z nimi. Nic się nie da. Nie wiem, czy się wyostrzy, wam pokazać glony. Glony, że już trochę ich tutaj mi nie ma. Jak widzicie, wyczyściłam tutaj wszystko. Także jest gites.
Ostatnio stwierdziłam, że mój stary telefon daje lepszą ostrość niż ten. Jak widzicie, tak chcę wam przybliżyć. Te pomarańczowe to chyba nie są ochotki, mówię te okrzemki to chyba są raczej kupy ryb. No może i nie. Nie no, ochotka, co ja mam z tą ochotką? Okrzemki mam, na pewno mam okrzemki. Co do mojego nurzańca, to powiem wam szczerze, że jestem w 100% przekonana, że po prostu jemu co ja dzisiaj gadam, brak mu jest po prostu makroelementów, między innymi azotu. Tak mi się wydaje, bo potas, sam potas i żelazo podaję, bo mam taki potas razem z mikroelementami, więc, a w mikroelementach jest żelazo, więc potas i żelazo chyba raczej tutaj nie ma braków. A więc tak, jak widzicie, Heniek już trochę mi odrósł. Ostatnio stwierdziłam, że go wywalę, ale jak to Wiki usłyszała, powiedziała: Heńka Beńka nie ma być, Heniek Beniek musi być, koniec, kropka. Więc Heńka Beńka muszę zostawić i no co zrobić, nie? Kusia powiedziała, że jak wyrzucę Heńka, to ona się na mnie wkurzy i więc Heńka muszę mieć, bo jej się ta roślinka spodobała. Nie wiem dlaczego jej się tak spodobała ta roślinka, że Heniek Beniek musi być i koniec, kropka. A więc wiecie sami, oglądacie moje filmiki, to wiecie, co to znaczy Heniek Beniek. To Wiki tak sobie po prostu wymyśliła. W którymś tam filmiku, chyba w którymś z pierwszych filmików śpiewała piosenkę Heniek Beniek, coś takiego. I tak już zostało, że ja nie mogę go wyrzucać, bo jej się ta roślinka spodobała i mogę tylko ją przycinać. Ale chyba tak uważam, że przytnę ją tylko tu z przodu, a tam z tyłu zostawię, żeby sobie rosła wyższa, żeby po prostu nie zginęła mi w tym tle. I tak myślałam, żeby się przydało jakieś tło czarne kupić w końcu, nie? Już tak się motam z tym tłem czarnym, się motam, no ale w końcu przyjdzie czas na to, żeby no to tło gdzieś tutaj przykleić. I znowuż gadam i gadam i gadam, no jak to ja. A więc powiemy dzisiaj już szybką dobranoc, bo już tutaj naprawdę światło się świeci z 10 godzin dzisiaj. Więc wiemy rybkom dobranoc, bo czas najwyższy, bo już one chcą spać, chyba mi się tak wydaje. One tylko patrzą, żeby jeść im dać, a więc do usłyszenia wszystkim. Pa, pa. O, nawet coś widać. Pa.